Wideo numer siedemnaście z czterdziestu czterech. Czy masz poczucie, że Twoja moc jest ukryta, a życie toczy się wokół Ciebie bez Twojego udziału? Dziś odkryjesz, że to Ty jesteś centrum, a w Twoich rękach jest moc, by tworzyć świat, o jakim marzysz. Cześć, witam Cię serdecznie. Dziś wejdziemy w energię karty Mana, wewnętrzna moc, która przypomni Ci, że Twoja moc jest w Tobie, zawsze była i nikt Ci jej nigdy nie zabierze. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak pracować z energią, by świadomie kierować swoją mocą i kreować rzeczywistość, zapraszam Cię do mojego kursu. Link znajdziesz w bio. Pamiętaj, że to Ty jesteś wirem, który tworzy kręgi, a im większa Twoja świadomość, tym piękniejsze rzeczy wysyłasz w świat. Bo to, czym promieniujesz, wraca do Ciebie w odbiciu rzeczywistości. Spójrz na siebie z miłością, a w odbiciu rzeczywistości doświadczysz tylko miłości. Zastanów się, w jaki sposób Twoja moc przejawia się w świecie zewnętrznym i jaki ma wpływ na ludzi wokół Ciebie. Zapytaj siebie, co byś zrobiła ze swoją mocą, gdyby w Twojej przestrzeni nie było lęku. Zapisz w zeszycie, w jaki sposób tworzysz kręgi w swoim świecie i co możesz zrobić, by zwiększyć zasięg swojego działania, tak by zawsze zasilać, a nie osłabiać. Obserwuj, w jaki sposób przejawia się Twoja moc, co ją wzmacnia, a co osłabia, bo to Ty nią zarządzasz i kierujesz. Podsumowując, mana, wewnętrzna moc, to energia, która uczy Cię, że jesteś twórcą swojej rzeczywistości, a Twoja moc jest nieograniczona. Do zobaczenia w następnym wideo.